Poznajcie nowy, stary samochód. Audi Q7 na rynku jest od 2015 roku, a więc już od mniej więcej 4 lat. No ale w tym roku samochód przeszedł gruntowny lifting. Co to oznacza? Między innymi ponad 30 systemów bezpieczeństwa, na przykład te tutaj widoczne z przodu radary średniego zasięgu, jest też radar dalekiego zasięgu, no i całe mnóstwo innych systemów, asystentów i czujników. Wszystko po to, aby jeździło nam się łatwiej, lepiej i bezpieczniej. Do tego nowa osłona chłodnicy single frame, jeszcze większa, najwyraźniej pozazdrościli BMW. Na początek dobra wiadomość, kiedy zajmujemy miejsce za kierownicą tego samochodu, dowiadujemy się, że wcale nie musimy płacić za droższe Audi Q8, jeśli chcemy się przenieść do cybernetycznego świata, bo w modelu Q7 od teraz mamy cały zestaw wirtualnych zegarów, wirtualnych przycisków, wszystko obsługiwane za pomocą trzech ekranów. Przed moimi oczami zegary cyfrowe, które znamy już z wielu innych samochodów grupy Volkswagena. Jest oczywiście duży ekran nawigacji, ale mamy jeszcze trzeci, równie spory jak nawigacja, za pomocą którego możemy na przykład obsłużyć wszystkie ustawienia klimatyzacji. Praktycznie całkowicie zrezygnowano z przycisków, przełączników, zostało tu ich zaledwie kilka. No i z jednej strony to zaleta, ale z drugiej, jeśli zajmujemy dopiero co miejsce w tym samochodzie, wszystkiego musimy nauczyć się od nowa. Całe szczęście, że zostało przynajmniej sterowane manualnie pokrętło do głośności systemu audio. Kolejna ciekawostka, ten samochód wyposażono w 48-woltową instalację elektryczną z akumulatorem, a to po to, że każdy egzemplarz w tej chwili, każda wersja silnikowa jest miękką hybrydą, a więc jest dodatkowy silnik elektryczny, który wspomaga ten spalinowy, dodaje mu newtonometrów. Ale to nie jedyna rola, którą spełnia. Ta instalacja zasila również specjalny układ drążków, które usztywniają zawieszenie w zakrętach. W ten sposób udaje się oszukać fizykę nadwozie tego wielkiego i ciężkiego SUV-a, po prostu w nich się przestaje przechylać. Jak przystało na Audi, samochód musi być oczywiście wyposażony w reflektory Matrix LED HD, które wspaniale oświetlają nam drogę. No ale tutaj postanowiono posunąć się o krok dalej. Jeśli znajdziemy się poza miastem, na pustej drodze, wówczas włączą się reflektory laserowe, których zasięg to aż 600 metrów przed samochodem. Powiedzmy jeszcze o tym, co można znaleźć pod maską. W tym samochodzie przede wszystkim jako podstawowy możemy traktować 3-litrowy silnik diesla V6 TDI. Najsłabszy ma 231 koni, ten, którym jedziemy 286, najmocniejszy 296 koni. Mamy też jednostkę benzynową, również 3-litrową o mocy 340 koni. Dla kogoś, kto szuka prawdziwie sportowych emocji, jest to oczywiście model SQ7, absolutny król tej gamy, czyli 4-litrowy silnik V8 o mocy 435 koni i co ciekawe, dysponujący momentem obrotowym aż 900 Nm, czyli tyle, ile znajdziemy w super sportowych samochodach. A teraz największa ciekawostka, ten silnik to diesel TDI.
Imponujące może być to, że ten samochód w najmocniejszej wersji rozpędza się do setki w mniej niż 5 sekund, ale jeszcze większe wrażenie na mnie zrobiło to, jak bardzo jest cichy, na przykład podczas jazdy autostradowej. Nawet jeśli jedziemy z prędkością 140 km na godzinę, we wnętrzu panuje niemal absolutna cisza i bez przeszkód możemy rozmawiać ze współpasażerami. Nowoczesna technika w służbie człowieka to piękna rzecz. Na pokładzie tego samochodu jest ponad 30 systemów asystujących kierowcy. Z tyłu, podobnie jak z przodu, zmieniono całkiem sporo, dodano na przykład tą piękną listwę, aby podkreślić, jaki ten samochód jest masywny, muskularny i drogi, bo w wersji podstawowej kosztuje 300 tysięcy złotych, za wersję SQ7 zapłacicie około 450 tysięcy. To oczywiście nie koniec, bo jeśli chcemy mieć jakieś sensowne wyposażenie, warto kupić pakiet za 30 tysięcy złotych, a można więcej, co oznacza, że z ceną tego samochodu możemy wykroczyć poza pół miliona złotych. Pozostaje pytanie, dla kogo jest ten samochód? No z pewnością, jak już ustaliliśmy, dla kogoś, kto ma naprawdę dużo pieniędzy. Oprócz tego jest to idealne auto dla miłośnika gadżetów. Można je zdalnie otworzyć i uruchomić smartfonem. Może się też komunikować z sygnalizacją świetlną i automatycznie się zatrzymać na czerwonym świetle, ale na razie robi to tylko w Ingolstadt.